Powitalny drinczek od razu weźmiemy, bo później nie będzie czasu. <laughs> Dzięki. Od piętnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści. Jest takie słowo uspiech. I tak samo się zaczyna czasownik uspieć. Czyli jest takie wyrażenie, że uspiech od słowa uspieć. O, jeżeli teraz tego drinczku nie wezmę, to już w ogóle nie wezmę, bo mam spotkania. Także trzeba iść z rzeczami. Dzień dobry. Ja tu jestem tylko, żeby, żeby ten powitalny drink poprosić.
Uh, no.
What can I choose? Do you have non-alcoholic options?
So we <laughs> water only maybe. Or maybe we have red, red wine, red wine, white wine, or prosecco.
No, So you, so everything alcoholic. But can I get any non, non-alcoholic drink for this thing? Because I don't drink alcohol.
Ah, I see.
Thank you very much. That's better. Much better. <laughs>